I żeby nie było, to jest moja posesja. Ja nikomu nie ścinam tego. To jest z mojej działeczki. Dzień doberek, dzień doberek. Vlogmas dzień 12. Dzisiaj, kochani, szybki i bardzo prosty wianek do samodzielnego wykonania. Więc ja już nie przedłużam. Widzieliście przed chwilą, jak pozyskałam sobie bazę pod wianek i zieleninę. Więc teraz pokażę Wam, jak to prosto, fajnie zrobić. Zakładam sobie rękawice, bo kuję wszystko. Kuję i żywicą brudzi. Mam drucik taki cieniutki. Na razie, słuchajcie, jak mi zapachniało świętami. No tak pachnie ta zielenina. Pięknie. Na razie sobie wyjmę wszystko z tej mojej michy.
Ach. Ja sobie to wszystko pozyskuję ze swojej działeczki, więc nie robię uszczerbku nikomu. I tutaj mam gałązki brzozy. One są wiotkie. Czemu je włożyłam do miski? Żeby fajnie trzymały kształt. I teraz, kochani, wystarczy, że ja sobie ten drucik troszeczkę, może na razie nie będzie mnie kłuło, to zdejmę. Ten drucik potnę sobie na mniejsze kawałki na razie, chociaż kilka. Tak. I tak. I teraz, kochani, ja będę sobie tutaj, to już tutaj fajnie trzyma formę, więc ja może tutaj przybliżę teraz i Wam pokażę. O, ja tutaj będę po prostu teraz tak chwytała i tym drucikiem sobie tutaj tak przewiązywała w kilku miejscach. O, żeby połapać te wszystkie odstające gałązki, żeby tą formę wianka zachować. Zakręcę sobie i następne. I tutaj te, co wystają, to je sobie tak chwytam. O, tak i tak. I następne. Uplecenie takiej bazy pod wianek czasami nastręcza trudności, bo można ją upleść, tą bazę też z takich witek, ale tutaj mamy tą pewność, że nam się tutaj takie fajne stworzy koło i będzie trzymało formę fajnego koła. Ok, popatrzcie, to zaczyna już tu trzymać formę i teraz tutaj te gałązki, co jeszcze odstają, to można je tutaj dowiązać albo obciąć te takie, a może niektórzy lubią, jak taki odstają takie gałązki, więc mogą sobie wtedy to zostawić. Można też je tutaj tak o poprzekładać, poprzeplatać.
A co nam tu nie odpowiada, można podocinać. O. I słuchajcie, zobaczcie, ile to trwało, a ja mam bazę pod wianek i teraz ja sobie, kochani, tą zieleniną tutaj ten wianek będę okręcała. I teraz już zakładam rękawiczki, bo żarty się skończyły. Żarty się skończyły. O, odsunę troszeczkę, żebyście tutaj wszystko lepiej widzieli. Najpierw muszę sobie pociąć te gałązki na mniejsze kawałki. Zobaczymy, może starczy. Tu mam jeszcze takiego iglaczka i trochę takiej jaśniejszej tui, żeby troszeczkę to urozmaicić ten wianek. Nawinęłam sobie tutaj na patyk i teraz będę się starała układać te gałązki w takie mniejsze kawałki. To może jeszcze przetnę, za długie. Takie mniejsze i będę tutaj owijała wianek.
I zobaczcie, uplotłam sobie wianek, taki w kolutko. No i teraz, kochani, ja jak zwykle wybieram się do mamuni po obiedzie, więc jak tylko wrócę, to go udekoruję i wianek powędruje na drzwi frontowe. Witam się z Wami ponownie, wróciłam już od mamuni i popatrzcie, ja mam opleciony ten wianek. O, tak on wygląda. Sami widzicie, że to jest póki co bezkosztowy wianek. I teraz, kochani, co? Ja mam w domu trochę suszonych kwiatów, czyli mam hortensję i mam zatrwian. Tak? To są rzeczy, które u mnie w domu były. Kto zbierał albo ewentualnie zasuszył sobie jakieś rośliny, to też może z nich skorzystać. Ja skorzystam jeszcze, myślę, że z dwóch bombek. Słuchajcie, z dwóch bombek. Każdy w domu ma mnóstwo bombek, więc dwie nie robią różnicy. No i też w sumie nie można tego wliczyć w koszty, bo to już mamy, tak? To już mamy. Mam też trochę szyszek, tak? Trochę szyszek i jakieś resztki kokardy. Dlatego mój wianek będzie praktycznie bezkosztowy.
Klej na gorąco, no to może jest jedyny koszt, ale to kupuje się raz, a potem, no nie wiem, taka laska kleju kosztuje złotówkę i to wszystko. Ja sobie w tej chwili tutaj już rozgrzewam klej. Opuszczę teraz kamerę, żebyście widzieli, co ja tutaj będę robiła. W tej chwili na tą bazę będę wklejała już kompozycję swoją z tych suszonych roślin, z szyszek. Umieszczę też te dwie bombki i zobaczycie, jak to robię. I może nabierzecie ochotę, żeby sobie też taki wianek za 0 zł w domu zrobić. Wystarczy, kochani, tylko mieć odrobinę czasu, żeby sobie iść po te gałązki. Gdzieś, jak macie swoją działkę, to super, a może ma ktoś z rodziny, a może koleżanka i pozwoli nam uciąć parę gałązek. No i tyle. Zaraz zobaczycie, jak ten wianuszek się zmieni. I dobrze, kochani, teraz ja sobie tutaj będę sobie przymierzała i stroiła. Zobaczmy najpierw, gdzie nasz wianuszek ma przód, dół, gdzie ma górę. Ja myślę, że tu zrobię górę, bo tutaj jest jakby najmniej tych wszystkich elementów. I ja tutaj gdzieś w tym miejscu przywiążę dwie bombki. I przywiążę je, albo przykleję dwie bombki. I tu bym chciała dać jakąś szyszkę. No ale zaraz, zaraz to zrobimy.
Wianuszek się w tej chwili prezentuje tak. Mógłby tak zostać i jakby tak został, to można powiedzieć, że jest totalnie bezkosztowy, no nie licząc tego kleju. Ale jedyną rzeczą, którą ja chcę tutaj umieścić, a za którą w tym roku zapłaciłam i to naprawdę, nie wiem, z 3 złote może? I to nie wszystkie tutaj wykorzystam, to są te małe gwiazdeczki białe, steropianowe, które sobie tutaj gdzieniegdzie powklejam, żeby go troszeczkę rozjaśnić. Więc teraz to już, słuchajcie, to już są tylko takie mini koszty, które mogą być, a nie muszą. O.
I kochani, tak prezentuje się gotowy wianek. Dzisiaj jest już ciemno, to nie pójdę go wieszać na drzwi, ale jutro pewno powieszę. O. I taki mamy wianek. Praktycznie, no można, gdyby tak podliczyć koszty, to wyjdzie tam około 4 złotych. No i tak, kochani, wianek skończony. I tak jak to u mnie, <laughs> wianek na drzwi po taniości. Słuchajcie, można. Ten wianek kosztował mnie tyle, co te styropianowe gwiazdki, więc podejrzewam, że tam było jakieś 3 złote z grosikiem. I jutro go sobie założę na drzwi i będzie mi cieszył przez cały sezon zimowy oko. Więc zachęcam Was, kochani, róbcie swoje ozdoby, naśladujcie, inspirujcie się i cieszcie się, bo ja uwielbiam robić takie dekoracje, a jeszcze jak mam możliwość zrobienia czegoś, co praktycznie kosztuje mnie tylko trochę wyobraźni i trochę czasu, no to czemu nie? No więc, kochani, zachęcam, a na dzisiaj kończę ten vlog. Życzę Wam, kochani, miłego dnia i do juterka. Pa, pa!